Dzień dobry. Witamy w programie z cyklu Zawodowi Zawodowcy. Celem naszego programu jest jak najlepsze przedstawienie Państwu wybranego zawodu. Porozmawiamy z przedstawicielami branży, zobaczymy statystyki, poznamy wady i zalety wykonywania danej pracy. Będzie też słowo od eksperta. Zapraszamy przed odbiorniki i życzymy niezapomnianych wrażeń. Kto wie, może to właśnie dzisiejszy program będzie dla Państwa inspiracją do zaplanowania własnej kariery?
Obowiązujący w Polsce Kodeks pracy jednoznacznie wskazuje, że każdy pracodawca jest zobowiązany chronić zdrowie i życie pracowników poprzez zapewnienie im bezpiecznych i higienicznych warunków pracy przy odpowiednim wykorzystaniu osiągnięć nauki i techniki. Technik bezpieczeństwa i higieny pracy to osoba, która uczy, w jaki sposób to zrobić, a także kontroluje przestrzeganie tych przepisów. Może o każdej porze dnia i nocy odwiedzić daną firmę, by sprawdzić, czy przepisy w zakresie B H P są przestrzegane, a tym samym, czy zdrowie i życie pracowników nie jest zagrożone.
W studiu gościmy ekspertkę, która przybliży nam trochę ten zawód. Witamy.
Dzień dobry.
Chcemy dzisiaj opowiedzieć o zawodzie technik bezpieczeństwa i higieny pracy. Zacznijmy od wyjaśnienia, na czym on polega.
Technik B H P jest osobą, która kontroluje przestrzeganie zasad bezpieczeństwa i higieny pracy w miejscach pracy. Spójrzmy na szczegóły.
Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie technik bezpieczeństwa i higieny pracy powinien być przygotowany do wykonywania zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji B P O zero jeden Zarządzanie bezpieczeństwem w środowisku pracy, monitorowania przestrzegania przepisów prawnych z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy, kontrolowania warunków technicznych i organizacyjnych związanych z bezpieczeństwem i ergon-, kontrolowania warunków technicznych i organizacyjnych związanych z bezpieczeństwem i ergonomią w skali zakładu pracy i w odniesieniu do stanowisk pracy, opracowania i opiniowania planów modernizacji i rozwoju zakładu pracy zapewniających poprawę stanu bezpieczeństwa i higieny pracy, oceniania stopnia zagrożeń i ryzyka zawodowego powodowanego przez czynniki fizyczne, chemiczne, biologiczne i psychofizyczne występujące w środowisku pracy, ustalania okoliczności i przyczyn wypadków przy pracy oraz chorób zawodowych, organizowania i prowadzenia szkoleń z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy. Na co dzień kontroluje warunki pracy i przestrzeganie przez pracowników i pracodawców zasad i przepisów dotyczących bezpieczeństwa i higieny pracy, przeprowadza szkolenia z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy, Inicjuje wprowadzanie rozwiązań technicznych, organizacyjnych mających wpływ na poprawę warunków B H P, proponuje, jak usunąć stwierdzone zagrożenia lub nieprawidłowości.
Mam do pani kolejne pytanie. W jakich miejscach taka osoba może znaleźć zatrudnienie?
Może pracować we wszystkich zakładach pracy na stanowisku inspektora B H P, jak również w instytucjach, przedsiębiorstwach i organizacjach prowadzących działy higieny i bezpieczeństwa pracy. Osoba taka może również założyć własną firmę oferującą na przykład szkolenia z zakresu B H P.
Zanim poproszę panią o wypowiedź o wadach i zaletach wykonywania tego zawodu, połączmy się z naszym reporterem w terenie. Zobaczymy i posłuchamy, jak wygląda ta praca w praktyce. Halo, Dawid?
Au!
Dawid? Dawid, co się stało?
To się stało, no. Właśnie doszło do groźnego wypadku podczas pracy. Pracownik, czyli ja, został poważnie ranny.
Dawid, to tylko małe skaleczenie, a poza tym jesteśmy już na wizji.
Dzień dobry Państwu. Małe skaleczenie. Małe skaleczenie. Ciekawe, czy mój dzisiejszy gość ma takie same zdanie na ten temat. Otóż moim i Państwa rozmówcą będzie osoba, która zawodowo zajmuje się właśnie wypadkami podczas pracy.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć naszym widzom, jak to się stało, że wykonuje Pani ten zawód.
Jest to dość osobista historia. Mój tata miał wypadek w pracy. W sumie nic groźnego, ale pamiętam, że bardzo to przeżyłam. Obiecałam sobie, że zrobię wszystko, by coś takiego się nie powtórzyło. Dlatego po skończeniu liceum rozpoczęłam naukę w policealnej szkole na kierunku Technik bezpieczeństwa i higieny pracy. Obecnie pracuję w dużej firmie jako młodszy inspektor do spraw B H P.
Dziękuję. Do rozmowy wrócimy za chwilę, a tymczasem łączymy się ze studiem.
Dziękujemy za przekazane informacje. Przejdźmy teraz do prezentacji dobrych i tych gorszych stron omawianego zawodu.
Tak, oczywiście. Wykonywanie każdej pracy ma swoje zalety, ale też i wady. Zobaczmy porównanie. Zalety wykonywania zawodu technik bezpieczeństwa i higieny pracy. Duże możliwości rozwoju zawodowego i osobistego. Praca w różnorodnych środowiskach zawodowych. Praca o charakterze niezrutynizowanym. Najczęściej ośmiogodzinny czas pracy. Wady wykonywania zawodu technik bezpieczeństwa i higieny pracy. Duża odpowiedzialność za życie i zdrowie innych ludzi. Narażenie na czynniki szkodliwe dla zdrowia, jakie występują na stanowiskach pracy w danym zakładzie. Praca poza ustalonymi godzinami w przypadku nagłych wezwań do wypadku. Narażenie na drastyczne widoki podczas działań tuż po wypadku. Możliwość częstych wyjazdów służbowych poza miejsce zamieszkania.
Dziękuję. Połączmy się raz jeszcze z naszym reporterem w terenie. Halo, Dawid?
Halo studio, jestem na miejscu.
Czy mógłbyś zapytać swojego gościa, jakie kompetencje trzeba mieć, by wykonywać ten zawód?
Jak sama pani słyszy, mój kolega w studiu ma jeszcze do pani pytanie. Nasi widzowie zapewne również są ciekawi, co powinno cechować osobę pracującą w tym zawodzie.
Praca jest odpowiedzialna i tak też trzeba do niej podchodzić. Gdy kontrolujemy na przykład jakiś zakład pracy, nie wolno nic przeoczyć. Trzeba być spostrzegawczym, opanowanym i odpornym na stres. Najważniejsze, ponieważ jest to praca z ludźmi, trzeba być komunikatywnym i potrafić negocjować.
Dziękuję za uzupełnienie, a my przygotowaliśmy dodatkowy materiał, który przybliży Państwu ten zawód.
Czynności, które między innymi wykonuje technik bezpieczeństwa i higieny pracy. Prowadzi szkolenia wstępne nowo przyjętych pracowników. Odnajduje zagrożenia oraz ocenia i redukuje ryzyko zawodowe występujące w miejscach pracy. Ustala zgodność obiektów i urządzeń technicznych oddawanych do użytku z wymaganiami ergonomii i przepisów B H P. Ocenia ryzyko zawodowe powodowane przez czynniki chemiczne, fizyczne i biologiczne występujące w środowisku pracy oraz określa sposoby ich ograniczenia i eliminowania. Ustala okoliczności, przyczyny i ekonomiczne skutki wypadków. Prowadzi rejestr dokumentów dotyczących wypadków przy pracy i chorób zawodowych. Ma uprawnienie pozwalające odsuwać od pracy osoby, dla których praca na określonym stanowisku jest szkodliwa. Wstrzymuje pracę maszyn i urządzeń w razie zagrożenia życia i zdrowia pracowników. Uczestniczy w opracowywaniu planów modernizacji i rozwoju przedsiębiorstwa zapewniających poprawę stanu bezpieczeństwa i higieny pracy.
Otrzymaliśmy sporą garść bardzo ważnych informacji. Pani ekspertko, muszę dopytać, czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania tego zawodu?
Przede wszystkim wszelkie zaburzenia słuchu, wady wymowy, poważne upośledzenie nóg, ale również dolegliwości związane z charakterem środowiska pracy, na przykład choroby układu oddechowego w przypadku pracy w zakładach chemicznych. Technik B H P jako osoba dbająca o zdrowie innych sama powinna być w dobrej formie.
I ostatnie już dzisiaj pytanie. Proszę powiedzieć, jakie są perspektywy pracy w tym zawodzie?
Tutaj posłużę się przygotowanym materiałem. Proszę spojrzeć.
Ze względu na to, iż przepisy B H P muszą być przestrzegane w każdej firmie i instytucji, popyt na wykwalifikowane w tym zakresie osoby jest dość duży. Duże zapotrzebowanie na specjalistów do spraw B H P sygnalizują na przykład firmy zajmujące się produkcją czy firmy budowlane, gdzie ścisłe przestrzeganie przepisów B H P jest kluczowe. Technik B H P może być zatem zatrudniony w firmie na etat lub może prowadzić własną działalność gospodarczą, świadcząc usługi szkoleniowe, doradcze i konsultacyjne w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy.
Na zakończenie chciałabym dodać. Przy wyborze zawodu przyglądajmy się uważnie swoim predyspozycjom i zainteresowaniom. Pamiętajmy, że każdy zawód jest potrzebny i znajdzie swoje miejsce na rynku pracy.
Dziękuję za obecność w studio. Dzięki wiedzy naszych ekspertów i pracy redaktorów w terenie poznaliśmy bliżej kolejny zawód, jego specyfikę i wymagania. Zachęcam do oglądania naszych odcinków. Z pewnością dowiecie się Państwo wszystkiego o interesującym Państwa zawodzie. Dzisiaj już się żegnamy. Dziękuję i do zobaczenia.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik bezpieczeństwa i higieny pracy, możesz wybrać następującą ścieżkę kształcenia. Ścieżka kształcenia. Szkoła policealna, półtorej roku. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki, B P O zero jeden, studia wyższe, po maturze lub praca w zawodzie technik bezpieczeństwa i higieny pracy.